Cześć, dzień dobry.
Witamy z polskiego biura Relocatify. Jesteśmy w Wielkopolsce, w stolicy Wielkopolski i wykorzystując sytuację, że jesteśmy w połową składu na miejscu, postanowiliśmy nagrać krótkie Q&A razem z Marcinem.
Michał przyleciał z 42 stopni, a to ja jestem przeziębiony, także chyba powinno być odwrotnie. Także wybaczcie za mój głos, ale siła wyższa. Słuchajcie, to chcemy pokazać Wam też Kambodżę ze strony takiej praktycznej, czyli pytań, które do nas trafiają regularnie i które gdzieś tam zebrały się właśnie w taki materiał w postaci Q&A.
Jednym z pytań, którego się w ogóle nie spodziewałem, a które się regularnie powtarza, są kwestie związane z przylotem. Ponieważ ja jestem osobą, że czasem lubię, jak jest ciężko, lubię podróżować i czerpię bardzo dużą przyjemność z samego faktu, że się przemieszczam, także mogę nie być najlepszą osobą do tego, żeby opowiadać, że podróż to nic takiego, bo bez względu na to, czy trwa ona 18 godzin, czy 28, ja czerpię samą frajdę z podróży. Natomiast Marcin częściej odwiedza Kambodżę niż ja Polskę, to zapytam się Marcina, jak wygodnie latać, w jaki sposób latać tak, jeżeli lecicie z rodziną, w jaki sposób szukać biletów.
Słuchajcie, to ja generalnie stawiam na czas lotu, czyli wybieram połączenia, które są najkrótsze, jeśli chodzi o wylot z Poznania, bo z Poznania latam i przylot do Kambodży. Ja lubię jeden długi lot, zarówno gdy lecę sam, jak i gdy do Kambodży wybieram się z rodziną.
To wejdę w zdanie, też wolę jeden długi lot niż międzylądowanie w Doha czy w Dubaju, dlatego że wtedy są dwa długie loty.
No właśnie. Dlatego macie dwie możliwości tak naprawdę. Albo z któregoś z dużych lotnisk Europy kierujecie się od razu do Singapuru, Bangkoku, czasami do Hanoi i jest krótki dolot do Phnom Penh, albo druga opcja, o której też Michał powiedział, czyli lot przez Dohę czy przez Dubaj, tam jest przesiadka, z reguły parę godzin oczekiwania i kolejny lot już też do Singapuru, do Bangkoku lub do Hanoi i kolejny krótki dolot. Oczywiście szkoły są dwie, niektórzy lubią wyjść, wyprostować nogi po jednym długim locie i wsiąść do kolejnego dłuższego. Ja wolę długi lot 10, 12, 13 godzin w samolocie, szczególnie w nocy. Takie nocne loty uważam mają duży plus, bo po prostu jest szansa, że prześpicie chociaż część tego czasu w samolocie i podróż się skróci.
Ze swojej strony też, o ile pasuje mi i o ile jestem w stanie znaleźć lot, który jest jeden dłuższy, też taki preferuję, dlatego że należę do tych osób, które zasypiają na zawołanie w ciągu mniej niż kwadransu. Także taki dłuższy lot na przykład z Bangkoku do Berlina czy z Bangkoku do Wiednia jest dla mnie dużo bardziej przyjazny niż międzylądowanie 2 godziny w środku nocy na rozbudzenie się na przykład w Doha. Także osobiście szukamy takich i warto przy planowaniu wyjazdu do Kambodży, zwłaszcza jeżeli na co dzień nie podróżujecie po różnych strefach czasowych, brać pod uwagę różnicę czasową, która w zimie wynosi 6 godzin, kiedy w Polsce mamy czas zimowy, to będzie 6 godzin różnicy, w Kambodży będzie 6 godzin później, a w czasie letnim to będzie 5 godzin różnicy. W obydwie strony ja jestem takim przypadkiem, że odczuwam zmęczenie. Wygląda to tak, że kiedy przylatuję do Polski, budzę się o 2 w nocy i po prostu nie chce mi się spać. Kiedy wracam do Kambodży, rano nie można mnie dobudzić. Minus jest taki, że kiedy przylatuję, to zawsze chcę się spotkać ze znajomymi, czy mam jakieś spotkania i wieczorem po prostu jestem nieprzytomny. Zajmuje mi to 3 do 4 dni, żeby dojść do siebie, także każdy ma inną tutaj odporność na jetlag. Jeżeli wiecie, jaką macie, to uwzględnijcie to, dlatego że później po prostu rano będziecie w Kambodży nieprzytomni, dlatego że będzie wam się chciało spać.
To ja potwierdzę moje doświadczenia w Kambodży, gdy przylatuję do chłopaków, to rzeczywiście wydaje mi się, że jednak prościej jest w tamtą stronę, dlatego że tam z reguły jestem śpiący około północy, pierwszej w nocy. No i powiedzmy taka 8, 9 jest ok w miarę, jeśli chodzi o obudzenie się. I znowu pamiętajcie też, że Michał jednak mieszka na co dzień w Kambodży, więc Polska jest już dzisiaj dla niego tym miejscem, do którego on przyjeżdża, a nie bywa. Dlatego też łatwiej nam, wydaje mi się jednak w Kambodży, jako ludziom mieszkającym w Europie, przestawić się na tamten czas i wrócić z powrotem do tego naszego polskiego, gdzie też budzę się o 2 w nocy albo o 3 i to codziennie jest godzinę później. Łatwiej nam z powrotem się ustawić do tego czasu lokalnego niż w Kambodży przejść na tamten czas. Ale no znowu jest taka stara zasada, jeden dzień to jedna godzina różnicy, także bądźcie dla siebie wyrozumiali, bo jetlag jest czymś zupełnie normalnym.
A jeżeli chodzi o koszty biletów, to z moich obserwacji, z rozmów z osobami, które nas odwiedzają, można przyjąć, że od $1000 w górę. Jeżeli znajdziecie lot w dwie strony o równowartości $1000, myślę, że to jest dobra cena.
Tak, to jest dobra cena. Podpowiedziałbym jeszcze dwa tipy, które stosuję. Najtańsze loty z reguły są we wtorek, bo najmniejsze jest obłożenie lotnicze, jeśli chodzi o ten dzień. Polowałbym też na bilety na przykład z przesiadkami w Chinach lub na Tajwanie, bo one są z reguły tańsze i tam można nawet zjechać do poziomu 800-900 dolarów, dlatego że Chińczycy latają nad Rosją i ten lot też jest krótszy. Także nie jest to zła opcja, jeżeli szukacie wersji bardziej budżetowej. Przyjrzałbym się też czarterom dużych turoperatorów, którzy na przykład latają do Wietnamu. Ostatnio mieliśmy nawet takiego klienta, który w jedną stronę na Phuket w Wietnamie złapał bilet za 650 zł, co absolutnie jest.
I klienci podesłali mi, że ten sam bilet czarterowy na wspomnianą wyspę, która jest kilkanaście kilometrów od wybrzeży Kambodży, można było później kupić za nieco ponad 500 zł. W jedną stronę oczywiście, także można znaleźć okazję, także możecie też szukać takich lotów, przy czym wtedy jesteście bardzo skazani na jakiś konkretny termin.
Ja zazwyczaj szukam pod jakieś wydarzenie lotów, więc szukam 2 dni przed, 3 dni przed. Jestem ograniczony. Na ten moment nie ma lotów bezpośrednich z Polski, nie dostaniecie się bezpośrednio do Phnom Penh. Natomiast w lipcu startuje nowe lotnisko, co nie oznacza, że od razu jak wystartuje to lotnisko, to pojawi się mnóstwo nowych lotów, bo lotnisko tej klasy potrzebuje około 2 lat, żeby złapać pełen ruch. Ale mówi się o nowych połączeniach, mówi się o liniach, które wejdą do Kambodży, także na pewno będzie więcej opcji, aniżeli mniej. Będziemy to śledzić i jak tylko będą połączenia, które będą wygodniejsze, prostsze, też o tym wspomnimy, dlatego że dużo ludzi się nas o to pyta i chcemy na tyle, na ile możemy pomóc, żeby ta kwestia lotu nie była problemem.
Dokładnie, a mówi się też o tym, że na przykład będzie bezpośrednie połączenie ze Stambułu do Phnom Penh, co byłoby fajnym rozwiązaniem, żeby się przesiąść w Stambule i polecieć już ten jeden długi lot. Także śledźcie naszego Xa, tam z pewnością takie informacje się pojawią.
Kolejne pytanie, czy w Kambodży jest bezpiecznie? Jeżeli ja mam odpowiedzieć, bardzo. Zdecydowanie bezpieczniej niż w większości miejsc, w których byłem w Europie. Poczucie bezpieczeństwa jest kwestią bardzo subiektywną. Zachęcam do tego, żeby nie powielać jakichś stereotypów, że Kambodża jako kraj rozwijający się, jako kraj trzeciego świata jest niebezpieczny, dlatego że jest bardzo duży nacisk, żeby turyści, zwłaszcza turyści, byli pod tak zwanym parasolem, żeby im włos z głowy nie spadł. Czy cokolwiek może się przydarzyć? Oczywiście, jeżeli będziecie paradować na ulicy z telefonem, ktoś może wam podjechać i ten telefon wyrywać. Takie rzeczy się zdarzają, takie drobne kradzieże, ale one się zdarzają wszędzie, praktycznie na całym świecie. Natomiast okazja czyni złodzieja i jeżeli tych okazji nie będziecie stwarzać, to szanse na to, że coś złego się przytrafi, naszym zdaniem, moim zdaniem, z perspektywy ponad 6 lat życia w Kambodży, są relatywnie małe. I zachęcam do tego, żeby się nie bać. Jest bardzo dużo osób, które przyjeżdża, na przykład dziewczyny, singielki, które sobie podróżują i zwłaszcza w Azji czują się bezpiecznie. I to mówię z perspektywy osoby, do których te osoby przyjeżdżają, rozmawiają, opowiadają o swoich wrażeniach, tak? Nie tylko mamy kontakt z osobami, które są zainteresowane założeniem rachunku bankowego czy kupnem nieruchomości, ale też jesteśmy w kontakcie z wieloma osobami, które są w podróży. I Azja słynie z tego, że jest bezpieczna. Także jeżeli kwestie bezpieczeństwa są dla Was ważne, Kambodża jest bardzo bezpieczna i absolutnie powinniście przyjechać z rodziną, z dziećmi. Ja żyję z trójką dzieci, które są w wieku szkolnym, szkoły podstawowej i zdecydowanie czujemy się tam bezpiecznie, tak w centrum miasta, tak w Phnom Penh, jak i na prowincji.
Moja perspektywa jako osoby, która jednak na co dzień mieszka w Polsce, jest taka, że generalnie Azja Południowo-Wschodnia, no oczywiście w tym Kambodża, jest takim miejscem, gdzie ja nie mam żadnych obaw, jeżeli na przykład moja rodzina sama podróżuje tuk-tukiem, czy przemieszcza się między różnymi miejscami, dlatego że tam ta ich serdeczność i świadomość tego, że my jesteśmy u nich gośćmi, że No, gdyby się coś wydarzyło, to to nie jest dobra reklama dla Kambodży. Powoduje, że ja naprawdę czuję się bezpieczny. Mało tego, dodałbym do tego bezpieczeństwa taki fakt, że nie zdarza się raczej to, że przy usługach jesteście naciągani na jakieś ekstra fee za to, że jesteście biali. Co na przykład w Tajlandii czy w Wietnamie jest notoryczne i można powiedzieć, że jesteśmy tam traktowani jako chodzące bankomaty. Ludzie w Kambodży, czyli Khmerzy, przez tą swoją serdeczność i podejście do życia cieszą się tak naprawdę z tego, że ludzie wybierają Kambodżę, która nie jest tak popularna, przynajmniej na dzisiaj, jak Tajlandia czy Wietnam. Dlatego też usługi, które świadczą, są na tym samym poziomie jak dla lokalesów. Także moja perspektywa Kambodży, super bezpiecznie, super mili ludzie, bardzo bezpieczne i wygodne podróżowanie, również samodzielne. Także nawet jeżeli nigdy nie byliście poza Europą, a tym bardziej w Azji Południowo-Wschodniej, uważam, że bardzo fajnie się odnajdziecie i poczujecie też tą wolność. Wolność trochę taką, jakbyście byli u siebie. Ja tak Kambodżę odbieram, że czuję się tam swobodnie, czuję się tam bezpieczny i nie mam jakichś takich zagwozdek typu, czy mogę w jakieś miejsce pojechać, bo czy tam coś może się na przykład wydarzyć. Także tak na koniec z mojej strony, jeśli chodzi o to pytanie, sami to sprawdźcie, jak będziecie u nas w Kambodży i doświadczcie właśnie tej wygody podróżowania, tej wolności, która za tym idzie.
Nawet jeżeli chcecie podróżować w sposób bardziej budżetowy już wewnątrz Kambodży i poruszać się nie taksówkami, ale na przykład vanami i będziecie jechać razem z miejscową ludnością, z Khmerami, tak, czyli rdzennymi mieszkańcami z Kambodży, zobaczycie, jak bardzo ludzie są przychylni. My od lat spotykamy się z sytuacją, gdzie ludzie, zwłaszcza widząc nas, mam trójkę synów, blondynów, którzy wyróżniają się na tle mieszkańców rdzennych urodą, otrzymujemy bardzo dużo gestów, drobnych gestów sympatii, uśmiechów, zapytania, czy coś potrzebujemy, czy dobrze się czujemy, a wręcz podziękowań, że przyjechaliśmy do Kambodży, dlatego że kiedy gdzieś jedziemy i nie wiem, nie powiem słowa po khmersku, większość myśli, że jesteśmy turystami. I Khmerowie są bardzo świadomi tego faktu, że jest bardzo dużo turystów w Tajlandii, że dużo turystów przylatuje do Wietnamu, a do Kambodży aż tylu nie trafia jeszcze. Ta liczba wzrasta, ale to jest cały czas dużo mniej. Musicie tutaj uwierzyć mi na słowo. Mieszkańcy Kambodży doceniają to, że do nich przyjeżdżacie. Są zadowoleni, dlatego że wiedzą, widzą po swoich sąsiadach, jak bardzo to rozwija państwo. Dlatego jeżeli myślicie o podróżowaniu po Kambodży, czy sami, czy z dziećmi, polecam w każdej formie, taksówkami, vanami. Jest to dobrze zorganizowane, można poczuć to prawdziwe życie, jak to wygląda, a ludzie, których spotkacie, będą dla was mili, przychylni i przyjaźnie nastawieni. Ok, przechodzimy do kolejnego pytania. Pora roku.
Jak wiemy, w Kambodży istnieje pora sucha i pora deszczowa. I te różnice pomiędzy porą suchą a deszczową są dużo bardziej subtelne niż pomiędzy Polską jesienią, zimą, latem i wiosną. Także z mojej perspektywy, żyjąc w Kambodży, dochodzi do sytuacji, że gdyby nie rachunki, które płacę, czasami bym nie wiedział, jaka jest pora roku, a przynajmniej jaki miesiąc, bo to nie jest tak, że kiedy nadchodzi pora deszczowa, to jak na filmie Forrest Gump zaczyna padać i pada przez pół roku. To tak nie jest. Pada, ale przede wszystkim pada w nocy. W ciągu dnia, przez większą część pory deszczowej, jeżeli pada, to pada pół godziny, godzinę. I istnieje takie nasilenie tych deszczy, zwłaszcza w październiku, kiedy jest końcówka pory deszczowej, to wtedy jest okres taki 2-3 tygodnie, że popada więcej. Ale z perspektywy życia tam na miejscu i w każdym miesiącu z dziećmi, z rodziną wyjeżdżamy gdzieś na prowincję, wyjeżdżamy nad morze, na wyspę czy do dżungli, nie stanowi to problemu i nie rozpatrywałbym przyjazdu do Kambodży, żeby ominąć porę deszczową, dlatego że pora deszczowa ma sporo uroku, jest po prostu przyjemnie, po tym deszczu jest fajnie. Ja bardzo lubię porę deszczową. Poza przemieszczaniem się, nie lubię zakładania peleryny, kiedy jadę na motorku. To jest jedyna rzecz, która mi się źle kojarzy z porą deszczową, a cała reszta jest całkiem przyjemna. Jeszcze na przełomie lipca i sierpnia istnieje coś, co Khmerowie nazywają krótką porą suchą, czyli w połowie pory deszczowej istnieje takie 2-2,5 tygodnia, kiedy zdarza się, że nie pada albo pada bardzo mało. Z perspektywy Kambodży polecam rozważać Kambodżę cały rok, jeżeli mówimy o porze deszczowej i suchej. A jeżeli obawiacie się temperatury i macie możliwość wyboru, to najchłodniejszymi miesiącami będzie grudzień, styczeń i początek lutego, ale zwłaszcza grudzień i styczeń. Wtedy mocniej wieje wiatr, temperatura jest niższa, temperatura jest około 25 stopni, ta wilgotność też nie jest taka duża. Także jeżeli obawiacie się temperatury, polecam szukać w tym szczycie sezonu, czyli właśnie początek pory suchej w okolicach Świąt Bożego Narodzenia, Nowego Roku. To jest taki czas, że bardzo dużo ludzi też wtedy przyjeżdża, dlatego że jest troszeczkę bardziej wietrznie i nie jest przesadnie gorąco.
To z mojej perspektywy Kambodża jest fajna cały rok. Kilkukrotnie miałem okazję być w Azji Południowo-Wschodniej, w tym w Kambodży właśnie w porze deszczowej i powiem wam, że to absolutnie nie jest jakiś minus, nawet jeżeli planujecie jakieś zwiedzanie. Owszem, zdarzają się ulewne deszcze, ale to też jest tak, że pada, nie wiem, godzinę, po godzinie już jest normalnie sucho, jest na pewno dużo bardziej rześko. Może dodałbym do tego, co Michał powiedział, że mniej przyjemnym miesiącem do zwiedzania będzie pewnie kwiecień.
Kwiecień będzie szczytem temperaturowym.
No właśnie, bo będzie po prostu wam gorąco, jest sucho, nie pada i rzeczywiście te 42 stopnie, od których zaczęliśmy dzisiaj naszą nagrywkę, to właśnie możliwa temperatura mniej więcej od połowy marca do połowy maja, to się może wydarzyć. Natomiast znowu, Nie możecie przymierzać tych temperatur 1 do 1 tego, co mamy w Polsce, jeżeli oczywiście oglądacie nas z Polski. Dlatego jeżeli w Polsce jest 40 stopni, no to raczej z domu się nie wychodzi i się można usmażyć. Natomiast 40 stopni w Kambodży jest innym 40 stopni, które odczuwamy w Polsce. Dlatego powiem wam, że będąc tam, mimo tych wysokich temperatur, a też zdarzało mi się w tych wysokich temperaturach w Kambodży być, absolutnie tego nie odbieram tak jak w Polsce i uważam, że to jest też kwestia takiej percepcji, doświadczenia. To jest ciekawe doświadczenie, również te wysokie temperatury, jak i pora deszczowa. To Kambodża naprawdę ma dużo zaoferowania, również od tej strony pogodowej.
I nikt nie ściąga koszulki w mieście, dlatego że jest gorąco. Ale to tak pół żartem, ponieważ nie ma parawanów.
I nie ma parawanów na plaży.
Parawany jeszcze nie dotarły.
Ale być może.
W połowie kwietnia jest khmerski Nowy Rok. To są 3 dni świąt, public holiday, bardzo ważne święta. Praca staje, Kambodża przechodzi w tryb świętowania, to zaczyna się dzień wcześniej, kończy się jeszcze dzień później, także rozciągają się te 3 dni i to przypada na ten szczyt temperaturowy. I praktycznie co roku w tym czasie gdzieś wyjeżdżamy, dlatego że Kambodża wtedy nie pracuje, nic nie załatwisz, wszyscy świętują. Ci, co mają rodzinę na prowincji, a większość ma, wyjeżdżają na prowincję. W mieście strzelają się wodą, sypią się mąką, takim proszkiem. To są takie ludowe zwyczaje, ale jest to przyjaźnie nastawione, tak? Nikt tam nie wyleje na ciebie kubła wody. Zwłaszcza jak jesteś osobą, widzą, że jesteś obcą osobą, to z takim wyczuciem podchodzą, tak? Sami dużo, dużo ostrzej się traktują w czasie tych zabaw. To zazwyczaj wyjeżdżamy i znowu, mimo że to jest ten szczyt pory ciepłej i jest gorąco, nie przeszkadza nam to w podróżowaniu. Spędzamy czas zazwyczaj na wyspie albo na wybrzeżu, bądź jedziemy do Siem Reap, gdzie są świątynie, Angkor Wat. Gdyby nie to, że ludzie się pytają, jak w tym czasie można wytrzymać, nawet bym na to nie zwrócił uwagi, więc to też jest kwestia przyzwyczajenia. Rok temu na przykład byliśmy na wyspie Koh Rong Samloem, mniejszej wyspie obok tej, o której zazwyczaj mówimy, obok dużego Koh Rongu, ponieważ rezerwowałem na ostatnią chwilę. Zarezerwowaliśmy bungalowy bez klimatyzacji, tylko z wiatrakami, ale przy samej plaży, właściwie przy samej linii morza. Praktycznie nie zauważyłem tego, dopiero Justyna zwróciła uwagę, mówi, tu nie ma klimatyzacji. To jest wszystko kwestia przyzwyczajenia i każdy będzie to sobie dozować na własne możliwości, natomiast nie ma się co obawiać. To nie są takie temperatury jak w czasie pory gorącej w krajach arabskich, gdzie życie przenosi się do centrów handlowych. Tutaj cały czas spędza się czas na dworze, knajpy, otwarte spotkania, wyjazdy na prowincję, czy do lasu, dżungli, czy nad morze i to życie funkcjonuje, więc te temperatury nie są tak zajadliwe.
I zachęcam do tego, żeby was po prostu nie przestraszyło coś, co nie ma miejsca. I przechodzimy do ostatniego pytania, a mianowicie na ile dni przyjechać? I to jest bardzo podchwytliwe pytanie, dlatego że wszystko zależy od tego, jaką macie motywację. Mamy klientów, którzy przyjeżdżają na bardzo mocno zaplanowany i zdefiniowany przyjazd, tylko założyć rachunek bankowy. Przyjeżdżają, dopełniają formalności, otwierają sobie rachunek bankowy i wracają. Mamy klientów, którzy dodają do tego dzień w Phnom Penh, żeby zobaczyć apartamenty, nieruchomości. Ten jeden dzień, jeżeli mówimy o stolicy, w zupełności wystarczy. Są też osoby, które przylatują z okienkiem weekendowym w trakcie wizyty na 4-5 dni, przylatują na przykład w czwartek, zaczynają kwestie bankowe, po czym jadą na wyspę, wracają z wyspy w poniedziałek rano albo w niedzielę wieczorem i wtedy kontynuują. Także przyjąłbym, że do otwarcia rachunku bankowego bezpiecznie jest przeznaczyć 2-3 dni, ale jeżeli to jest tylko 2-3 dni, to musicie wcześniej się odezwać, dlatego że trzeba pewne rzeczy zrobić przed, bo nie zdążycie odebrać wszystkich kart bankowych. Jeżeli to za wcześnie się zaplanuje, tak przygotujemy, żebyście zdążyli w 2-3 dni są już absolutnie bezpieczne. 3 dni robocze. Tutaj też trzeba się wcześniej odezwać, dlatego że to, co jest dniem roboczym w Polsce, nie musi być dniem roboczym w Kambodży. Kambodża słynie z bardzo dużej ilości public holiday, ich jest mniej niż kiedyś, ale wciąż sporo. Urodziny różnych ważnych osób, inne święta, dlatego odezwijcie się wcześniej, żeby uniknąć zaskoczenia, że przyjechaliście w dni robocze, a w środku tygodnia okazuje się, że 2 dni są totalnie wyjęte z funkcjonowania.
Aczkolwiek dodałbym, że w Kambodży, co może być dla Was zaskoczeniem, nie ma weekendów. Nie ma czegoś takiego jak sobota i niedziela, czy słynne wolne niedziele, których Michał doświadcza w Polsce, gdzie poza sklepami z zielonym logo nic nie można kupić. Tego w Kambodży nie ma. Często się zdarza, że zakładamy naszym klientom konta również w sobotę, również w niedzielę, bo banki i instytucje czy biura sprzedaży deweloperów, z którymi współpracujemy, normalnie funkcjonują. Dlatego te pytania się pojawiają, czy załatwię u Was coś w weekend. Nie ma weekendów generalnie w Azji, także poza tymi public holiday rzeczywiście macie dość dużą swobodę w załatwieniu tego, co akurat na miejscu chcielibyście załatwić.
I tutaj tylko doprecyzuję, żeby komunikat był jasny, że mimo że banki funkcjonują w weekendy, to my i tak potrzebujemy tych dni roboczych, żeby przeprowadzić wszystkie procedury, więc proszę nie policzcie weekendu jako dzień roboczy, bo wtedy wyjdzie nieporozumienie.
Dobrze jest zaplanować, żeby być przynajmniej 2, a 3 to jest optymalnie. 3 dni robocze od poniedziałku do piątku, bo pewne rzeczy musimy zrobić w te dni tygodniowe, a samo otwarcie rachunku możecie sobie przeprowadzić na przykład w sobotę i to nie ma problemu. Ale i tak potrzebujemy te dni robocze, to jest ważne, żebyśmy się dobrze rozumieli. Natomiast gdybyście chcieli jeszcze zobaczyć więcej, wykorzystać, w Kambodży jest sporo miejsc, o których mówi się, że powinno się zobaczyć przynajmniej raz przed śmiercią, jak Angkor Wat, to wtedy polecam wyjazd na tydzień lub dwa. Przez tydzień jesteście w stanie zobaczyć te najbardziej topowe atrakcje turystyczne, no i to będzie szybka wycieczka. Przez 2 tygodnie już będziecie mogli troszeczkę się tym pobawić, a to wciąż jest tylko mała część Kambodży, dlatego że istnieje sporo miejsc, istnieje sporo destynacji, takich jak Kep, którego znajomi śmieją się, że jestem ambasadorem, miejscowość nadmorska, gdzie zwyczajnie w czasie przyjazdu dwutygodniowego większość ludzi nie dotrze. A to jest mała, spokojna miejscowość nadmorska z pysznym seafoodem, z parkiem narodowym, z dżunglą i wieloma innymi atrakcjami i w tygodniu tam po prostu nie ma ludzi, a w weekend przyjeżdżają Khmerowie. Także jest sporo więcej smaczków. Jeżeli się odezwiecie, możemy wam podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę. Możemy też podpowiedzieć, jak zaplanować podróż z dziećmi, dlatego że spora część naszego zespołu, jak wspominałem wcześniej, ma dzieci w wieku szkolnym i też dla dzieci naszych staramy się tak zorganizować czas, żeby nie było monotonnie, żeby poznawały nasze dzieci Kambodżę z różnych stron, żebyśmy spędzali aktywnie czas.
No ja bym dodał, jak ja na to spoglądam. Mnie Kambodża zachwyca jako miejsce, które ma naprawdę wiele do zaoferowania, jeśli chodzi o turystyczne atrakcje, ale też takie codzienne życie, a to są miejsca zupełnie nieznane. Przez dominację Tajlandii i Wietnam Kambodża jest trochę takim skromnym, mniejszym bratem, który niestety, przynajmniej jeszcze na ten moment, nie potrafi się podnieść do góry, bo to cały czas się oczywiście dzieje, więc powiem szczerze, ja trochę po świecie jeździłem, a podczas ostatniej wizyty i tak zostałem mile zaskoczonym atrakcją, którą niby wiedziałem, ale nie spodziewałem się, że aż tak będzie ona dla mnie ciekawa. Mianowicie była to wizyta na Tonle Sap, czyli największym jeziorze Azji Południowo-Wschodniej. Będzie o tym jeden z odcinków, który dla Was przygotowaliśmy, więc będziecie mogli to zobaczyć. Natomiast to jest taka Azja, czy taka Kambodża, gdzie turyści jednak są dość rzadko. Nie jest to punkt typu Angkor Wat, a powiem Wam szczerze, że jezioro, które jest 30-krotnie większe niż jakby a w porze deszczowej jest jeszcze 3 razy większe, no robi to naprawdę duże wrażenie, więc powiedziałbym, że Kambodża jest taką destynacją nieoczywistą, gdzie jeszcze sporo do odkrycia i ten potencjał, który dzisiaj się buduje, z pewnością będzie rósł, bo po prostu jest to coś innego niż sąsiedzi, o których wspominałem, czyli Tajlandia i Wietnam.
Miło było obserwować zaskoczenie Marcina, kiedy w lutym po wizycie w Angkor Wat naciskałem, żebyśmy odwiedzili Kampong Pluk, czyli jedną z pływających wiosek, dlatego że jest ich więcej, ale o tej porze roku ta wydawała mi się najbardziej atrakcyjna. To już było po porze deszczowej, byliśmy w trakcie pory suchej, nie było tam aż tyle wody, to mimo wszystko przepłynięcie tym kanałem i zaobserwowanie tego, jak ludzie żyją i jak to funkcjonuje, bo widziałem po Marcinie, że był totalnie zaskoczony.
Prawda.
I myślę, że takich miejsc w Kambodży jest więcej, w całym regionie jest więcej. Także zachęcam do podróżowania, a w ramach takiego podsumowania chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli planujecie wyjazd i chcielibyście się z nami spotkać, to pamiętajcie, żeby się odezwać właśnie przed zarezerwowaniem biletów, chociażby po to, żeby sprawdzić te public holidays, żeby nie przyjechać i nie próbować załatwić czegoś formalnego w trakcie public holiday, dlatego że wtedy banki nie pracują. To po pierwsze. A po drugie, jeżeli dacie wcześniej znać, to my w feedbacku Wam powiemy, na co zwrócić uwagę, jaką wizę, możecie wcześniej przejść aplikację celną, tak żeby uniknąć niepotrzebnych kolejek na lotnisku i żeby to doświadczenie z wjazdu do Kambodży było możliwie najlepsze.
Po to, żebyście doświadczyli Kambodży właśnie takiej, jaka jest. To mnie cały czas w Kambodży zachwyca, że Kambodża przez to, że jeszcze nie jest turystyczna, jest prawdziwa. Ta atrakcja, o której mówiliśmy, Tonle Sap, gdyby ona była w Europie, to byłoby 100 tysięcy turystów rocznie co najmniej w tym miejscu. To jest na tyle ciekawe, a też pokazuje Wam to codzienne życie w Kambodży, które jest bardzo, bym powiedział, życiem innym niż to, które my wiedziemy w Europie. Jest życiem bliżej natury, na dworze, poza domem. Dom jest traktowany raczej jako takie miejsce odpoczynku, spania, a nie przebywania. My jednak w Europie dużo w tych domach swoich przebywamy, szczególnie jesienią i zimą, dlatego myślę, że może to być również ciekawe dla Was doświadczenie, a być może będzie to Wasza pierwsza przygoda z Azją Południowo-Wschodnią.
Słuchajcie, ponieważ to, co nagraliśmy dzisiaj z Marcinem, ma wydźwięk bardzo pozytywny i taka jest Kambodża. Natomiast odezwą się głosy za chwilę, no za dużo tutaj dobrego mówicie, powiedzcie coś złego, to z tego miejsca z Marcinem informujemy, że przygotujemy też takie Q&A na kwestie trudności, na kwestie rzeczy, które są mniej fajne, a które po prostu trzeba z nimi żyć. Także planujemy coś takiego, bo mamy dużą listę pytań i stopniowo przez te pytania chcielibyśmy przejść, tak żeby to było takie właśnie interaktywne Q&A Jeżeli macie też jakieś pytania, zachęcamy do tego, żeby komentować pod tym filmem, wrzucać te pytania. No my staramy się robić tak, bo otrzymujemy pytania na różnych platformach, na różnych mediach społecznościowych, plus otrzymujemy prywatnie, że te najczęściej pojawiające się kwestie idą na pierwszy ogień. Także zachęcamy do tego, żeby komentować, zachęcamy do tego, żeby obserwować nasz kanał. Będziemy Wam dalej dostarczać informacji o Kambodży, o tym, jak się nam tam żyje, o tym, co robimy i o tym, co Wy możecie robić wspólnie z Kambodżą.
Subskrybujcie, piątek 18, co tydzień nowy odcinek. Będą również odcinki poboczne, tak jak ten, który dla Was przygotowujemy. Oglądajcie i do zobaczenia w Kambodży.
Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia.